Can't complain about much these days. I believe we'll be okay. Oh, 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 oh. We scream it out. I believe we'll be okay.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony... A, bo ty jeszcze nie wbiłaś!
Spoko, spoko, ja już wbijam.
<laughs> Ogólny falstart, ale ze mną teoretycznie jest młotka.
Jestem, jestem.
Ej, bo nam się tutaj te normalnie paskudy zalęgły.
Jakie paskudy?
No te.
No cześć, skarbie.
Te paskudy, paskudne paskudy.
Jezu, dobra, czekaj, idę tam.
Te, co wyglądają jak zakonnice. Te ptaki, co nie latają.
A pingwiny! Da fuck!
No!
Młotka, ja tu kombinuję, już mam lecieć pół mapy, żeby zobaczyć, o co ci chodzi. A ty, bo pingwiny, no kurwa mać.
Bo ja ich nie lubię. Jeszcze zapomniałam, jak się nazywają.
Uduszę cię.
Tam, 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 tam.
No pomóż mi go wepchnąć.
Ja ci nie będę pomagać nigdzie niczego wepchnąć.
<laughs> Będziesz i to już niedługo.
No biegnij się z nim szybciej, bo ten pierwszy ucieknie.
No biegnę, no!
No to biegnij szybciej!
To nie moja wina, że on biegnie wolno.
Podkul nóżki i się turlaj.
Młotka, to tak nie działa.
<laughs> Jak to nie?
No biegnij, mała lebiodo.
Kina ponczuszku. No miałaś od dołu biec, a nie od boku.
Ja ci kurwa dam, dam pączuszku, ty kurwa. Lampucero.
Ponczuszku! Weź go wepchnij.
Bimbał! Nie wkurwiaj mnie.
Ponczuszku!
A ci, a ci kopa zasadzę, nie? Ty, ty nie wiesz, co, co czynisz, dziecko drogie.
Dobra, to weź ich tu przypilnuj, żebym przyniosła kwadracik.
No pilnuję ich.
Ponczuszku.
Kurwa, zaraz dostaniesz w piździec za pączuszka.
Czuję, że dostaniemy łomot.
E, zwłaszcza, że mają ścicę.
To przynajmniej nie będzie, że zabijamy niewinne stworzonka.
Nie, zabijamy stworzonka, które chcą uprawiać miłość. Jeszcze gorzej.
Prawie jak feministki.
<laughs> Ja bałem się, że jednak bycie feministkami nam nie grozi.
<laughs>
Pomimo naszego małżeństwa.
Mam nadzieję, że zdążę, bo mi zostało trzy głodu.
Jezu, ta nigdy nic nie zje, nic nie ten. Uuu.
Na diecie jestem. Chcę być szczupła jak Ania Rubik.
<laughs> Przepraszam, kochanie, ale to prędzej umrz...
<laughs> To musiałaby być sroga głoduwa.
<laughs> Prędzej umrzesz z głodu niż... niż cię aż tak wsyśnie, no.
Zresztą straciłabyś wtedy swoje cycki i...
Nie, cycki zostaną na pewno.
No, no.
No ja.
<laughs> Proszę cię, nie chciałam zobaczyć wersję Ania Rubik z twoim biustem. <laughs> Wiesz, czego my nie mamy?
Czego?
Kurwa, piorunochronu.
Jak to możliwe?
Nie wiem.
Chyba że nam ten but rozwalił, bo przecież był piorunochron razem z maszyną. To mam nadzieję, że tym razem w nas nie pierdzielnie.
Skarbie cała nasza... Nie, jest, dobra. Młotka, to naprawdę nie jest śmieszne. To już, to już kurwa nawet nie jest śmieszne, nie?
To gaś! Pomóż mi to gasić, Kina!
A co robię?
O, Jesus. <laughs> Tyle wygrać!
Ale mam w... kurwa, nie?
Tyle wygrać! <laughs>
Ty, a zauważyłaś, że właśnie pierdolło w ten?
No.
Czy jakby nie było, to znowu by w nas jebło?
O,
O, teraz mi jest zimno. Zaraz ja y, dednę. Chociaż ja nie dednę, o.
napaliłam specjalnie dla ciebie.
A bo my nie mamy jeszcze jednej lodówki, ja nie mam teraz gdzie tego lodu włożyć.
Czekaj. No przecież jest miejsce w lodówce na lód.
Jest?
Weź, weź, weź się, ogarnij się.
No to już.
Bo coś ty tam tak zżarła dużo.
Yy, jagódki. Myślałam, że nie ma miejsca w lodówce. Czekaj, bo ja ci w...
W lodówce pełno żarcia, a ta jagody wpieprza. No nie wierzę.
W Chestera ci to wsadziłam? Tak. Yy...
Co ja z tobą mam?
Same dobre rzeczy i pełne życie miłości. Znaczy życie pełne miłości.
Pełne życie <laughs> miłości, tak?
Tak. Kurwa,
W sensie moja dupa jest pełna miłości.
nie wiem, nie zaglądałam tam w ostatnim czasie.
Ciuralla, ciuralla, weź mojego dzidalla.
Nie.
<laughs>
Mm. A skarbie, mogłabyś mi jeszcze zrobić drewnianą zbroję? Jakbym cię tak bardzo ładnie poprosiła. Co?
Proszę. Mało brakowało i bym zrobiła add fuel, <laughs> wiesz?
Pamiętam tą scenę!
To ja ci mogę dać moją zbroję i dam ci... i wezmę sobie twoją.
Nie no ten.
Ja i tak nie walczę, ja muszę iść po Abi, więc wiesz.
To ty jeszcze żeś po nią nie była?
No bo przecież zaczęłam zamarzać, musiałam się... Za... Kurwa, spaliłam!
Żartujesz?
<laughs> Nie, nie, nie żartuję. O!
Kurwa mać! Ja pierdolę! Kurwa! Ja jebie!
Tyle wygrać! Słuchaj, ona miała setkę, jeszcze jej nie nosiłam, nie?
Ja jebie! Nie, nie nagrywam z nią więcej. Pierdolę to. Ja już,
Ale przynajmniej ładnie się jara ognisko.
ja już kurwa, ni ja nic więcej z nią nie nagrywam. Ja w ogóle, ja już kurwa nawet nie mam ochoty z nią rozmawiać. Kurwa. Ja pie... Jakim to trzeba być pierdolonym ślimakiem? To taki kurwa problem położyć koło siebie, nie? Muszę ci kurwa dać! Muszę ci dać, co z tego, że stoisz przy ognisku?
Pies przy...
To ci dam! A jestem ślepa kurwa, jak ja pierdolę, bo jestem stara, więc nie trafię w ciebie, to se jebnę w ognisko! Bo przecież mamy tyle liny, że se możesz robić tych kurwa zbroi! Możesz se robić, zarobić, o tyle zbroi! Na ten czas onegdaj było tutaj kurwa ich! O!
Ale patrz, jak się ładnie pali.
Aha, więc mi da taką osiemdziesiąt procent, a sobie zrobi nową, nie?
No jak? Trzeba sobie radzić.
Nie bierzcie ślubu! Tyle wam kurwa powiem.
Ale to jest akcja pełna miłości, na zasadzie tato doje.
Gotowa? To, że dzisiaj jest Dzień Ojca.
<laughs> Pozdrawiamy wszystkich ojców.
Tak. Zapomniałam zrobić jednej rzeczy między odcinkami.
Jakiej? Oj, zepsułam nam namiot.
Super. E, skoczyć siku. <laughs>
To jest poważna sprawa.
No. E, nie, dobra, wytrzymam.
Ile zostało jeszcze?
No, na razie nagrałyśmy dziesięć minut drugiego. Zamknij się! Zamknij się! Zamknij się!
Zamknij się.
Masz, to cię wyleczy.
Mhm.
Zrobiłam ci pyszne jedzenie. Kurwa. <laughs> To chyba nie tak się robiło.
Jak to było? Jak to było? Że to ja dzisiaj jestem lamą, <laughs> tak?
Chociaż chyba najbardziej lajtowa jest wiosna i, i jesień.
Nie, najbardziej lajtowa jest jesień. W wiośnie to już ci zaczyna lać non stop.
No ale parasolka albo ten płaszcz przeciwdeszczowy i jedziesz.
No tak, ale wiesz. W jesieni się nie pierdolisz.
<laughs> Właśnie do mnie dotarło, co powiedziałaś.
<clears throat>
A nie mamy zapalone? Może zapalić, bo umieram? Chyba to niewiele dało. Ech.
Umrę.
Całe szczęście mamy gdzieś dildosy, prawda? Hiena time.
Pierdolę to! Pierdolę to! Pierdolę to! Kurwa, pierdolę to!
Damy radę, Kina. Nic się nie martw.
Nie, nie, nie. Odcinki po prostu roku. Jeszcze ktoś mi na Skype'ie napisał.
Co, co ty sobie tam robisz?
No, myślę o tobie.
Jak to tak szybko?
Tak, komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane, pozdrawiam was, Kina ze mną była Młoteczka.
Byłam!
Trzymajcie się i cześć!
Pa!